Witam Was serdecznie na kolejnych zajęciach. Tym razem pokażę Wam, jak poprawnie raportować wyniki jednoczynnikowej analizy wariancji dla prób niezależnych. Oczywiście w standardzie APA. No i oczywiście na możliwie najwyższym poziomie profesjonalizmu, by Wasz prowadzący lub promotor miał uśmiech od ucha do ucha, że ma takiego wspaniałego studenta jak Ty. Tak naprawdę bardzo dobrym fundamentem do tych zajęć będzie znajomość części statystycznego drogowskazu Sylwii Bedyńskiej, który poświęcony jest właśnie jednoczynnikowej analizie wariancji dla prób niezależnych. Zakładam na tych zajęciach, że wiecie w ogóle, czym jest analiza wariancji, kiedy ją wykonujemy, czym są testy post hoc, jakie są ich rodzaje i tym podobne. Jeśli nie, to nie ma tragedii. Na pewno załapiecie w mig, co do Was mówię, choć wielu kwestii związanych z ANOVą nie będę dziś omawiał. Nie będę omawiał jej podstaw teoretycznych i w kilku miejscach będę klikał szybciej niż na tych zajęciach, które będą wprowadzeniem do analizy wariancji. Na dzisiejszych zajęciach pokażę, jak zapisać wyniki jednoczynnikowej analizy wariancji zgodnie z najnowszymi zaleceniami APA. Skąd wziąć przedziały ufności dla różnicy między porównywanymi średnimi? Jak liczyć d Cohena między kolejnymi porównaniami? Jak policzyć ręcznie miarę siły efektu eta kwadrat oraz bardziej zalecaną alternatywę w postaci współczynnika omega kwadrat? Jak zinterpretować te dwie miary? I wyjaśnię też, co oznacza, że wariancje są niejednorodne, niehomogeniczne, różne. To są synonimy. No to do dzieła. Problem badawczy, którym dziś się zajmiemy, dotyczy tego, czy informacja zwrotna na temat wyniku testu na inteligencję wpływa na ocenę samego testu. Wydaje mi się, że osoby, bez względu na to, jak faktycznie wypadły w teście, otrzymają informację o tym, że wypadły bardzo dobrze, będą lepiej oceniały ten test, będzie im się bardziej podobał, będą go uważały za bardziej rzetelny, w porównaniu z osobami, które otrzymały od eksperymentatora informację, że wypadły słabo. Oto jakie mamy zmienne w bazie danych. Informacja zwrotna, czyli nasza zmienna niezależna, mierzona była na trzech poziomach. Część badanych otrzymywała negatywną informację zwrotną, część umiarkowaną, a część pozytywną. Zmienną zależną będzie w tym wypadku ocena samego testu na skali od 1 do 10. Im wyższa ocena, tym lepiej oceniany jest test przez uczestników badania. Pozostałe zmienne przydadzą nam się na kolejnych zajęciach. Wyobraźmy sobie na razie, że chcemy sprawdzić tylko, czy rodzaj informacji zwrotnej wpływa istotnie statystycznie na ocenę testu. W celu udzielenia odpowiedzi na to pytanie klikamy na analiza, porównywanie średnich, jednoczynnikowa ANOVA. Zmienną niezależną przerzucamy na dół, natomiast zmienną zależną na górę.
Następnie w opcjach klikamy na statystyki opisowe, test jednorodności wariancji oraz test Welcha i Browna-Forsytha, których wyniki odczytamy w przypadku braku jednorodności wariancji w porównywanych grupach. Następnie klikamy na post hoc i zaznaczamy na przykład test Bonferroniego w sytuacji, gdyby wariancje były jednorodne oraz test Gamesa-Howella, gdyby nie były jednorodne. Oto nasz raport. Jak zapewne wiecie, pierwsza tabela prezentuje dwie najważniejsze dla nas miary, czyli średnie i odchylenia standardowe w trzech porównywanych grupach. Nie wiemy jednak, czy ocena testu jest istotnie statystycznie zróżnicowana między tymi trzema porównywanymi grupami. Powie nam o tym wynik jednoczynnikowej analizy wariancji zamieszczony w tej tabeli. Ale zaraz, zaraz. Test jednorodności wariancji Levena wskazuje na wynik istotny statystycznie. A co za tym idzie, wariancje w porównywanych grupach są niejednorodne, czyli różne, więc lepiej jest skorzystać z mocnych testów równości średnich. Co to jednak znaczy, że wariancje są niejednorodne? Myśląc o wariancjach, które są dla Was bardzo często dosyć abstrakcyjnym i nienamacalnym bytem, możecie automatycznie przełączyć się na myślenie o odchyleniach standardowych, które są już przez Was lepiej przyswajalne. Są one na przykład wyrażone w jednostkach pomiaru danej zmiennej zależnej i co najważniejsze, są zamieszczone w tej tabeli. Ktoś może zapytać, no jak to tak? Przełączać się między jednym a drugim to tak można, bez żadnych konsekwencji? Oczywiście dla uproszczenia można, bo przecież odchylenie standardowe to nic innego jak pierwiastek kwadratowy z wariancji, a wariancja to nic innego jak odchylenie standardowe podniesione do kwadratu. Dla pojęcia, czym są niejednorodne wariancje, można z przymrużeniem oka mówić o odchyleniach standardowych, które mamy tutaj. Cóż widzimy? Widzimy, że odchylenie standardowe w tej grupie jest najmniejsze, w tej jest trochę większe, a w tej jest największe. Różnice może na oko nie są powalające, ale test Levena stwierdza, że wewnątrzgrupowe zróżnicowanie oceny testu na inteligencję, które wypełniali nasi badani, nie jest takie samo w trzech porównywanych grupach. A to bardzo niedobrze, bo może świadczyć m.in. o tym, że w jednej z tych grup na ocenę testu wpływa jakiś inny czynnik, którego nie kontrolowaliśmy i który mógł na przykład nie wpływać w innych grupach. Dobra, to przechodzimy dalej. Musimy sprawdzić, czy zmienna niezależna wpływa na zależną, czy też nie. Z powodu nierównych wariancji dobrze jest to zrobić, stosując poprawkę na liczbę stopni swobody. Ja osobiście jestem zwolennikiem poprawki Welcha i chyba należę tym samym do większości badaczy. Wynik istotności wyliczonej statystyki wskazuje na to, że co najmniej jedna z porównywanych grup różni się od pozostałych. Informacja zwrotna wpływa na ocenę testu. Nie wiemy jednak nadal, która grupa różni się od której. Wiecie zapewne, że istotny wynik ANOVY nie mówi o tym, że wszystkie grupy różnią się między sobą.
To, która grupa różni się od której, sprawdzimy dzięki wynikom testu post hoc z poprawką Gamesa-Howella, czyli poprawką na niejednorodność wariancji. W kolumnie z różnicami między średnimi wszędzie widzimy gwiazdki, co oznacza, że wszystkie grupy różnią się między sobą istotnie statystycznie. Oznacza to, że istotnie statystycznie najgorzej test oceniany był, gdy badani otrzymali negatywną informację zwrotną o jego wyniku. Istotnie statystycznie lepiej oceniali ten test, gdy informacja zwrotna była umiarkowana, czy też neutralna. Natomiast istotnie najlepiej test oceniany był przez osoby, które myślały, że wypadły w nim bardzo dobrze, czyli otrzymały pozytywną informację zwrotną. No i to tyle. Teraz spróbujmy zapisać uzyskane wyniki w standardzie APA oraz opisać je w tekście. Zrobimy to teraz najlepiej jak się tylko da, dostarczając wszelkich informacji, jakich powinniśmy dostarczyć zgodnie z najnowszymi zaleceniami APA. Przykładowy opis przygotowałem już wcześniej, żeby nie marnować teraz czasu na pisanie, tylko omówienie tego, co, jak i dlaczego zostało napisane. Wygląda to następująco. W celu przetestowania pierwszej postawionej hipotezy mówiącej o istotnym wpływie rodzaju informacji zwrotnej na ocenę testu przez badane osoby, przeprowadzono jednoczynnikową analizę wariancji dla prób niezależnych. W jej wyniku okazało się, że porównywane grupy różnią się między sobą istotnie statystycznie, co oznacza, że rodzaj informacji zwrotnej różnicuje ocenę testu na skali od 1 do 10. I wynik w standardzie APA F od 2, średnik 157,63 równa się 39,18, p mniejsze od 0,001 i eta kwadrat równa się 0,76. Obserwowany efekt jest efektem o bardzo dużej sile, a wyjaśnia on aż 76% całkowitej zmienności wyników uzyskanych w zakresie mierzonej oceny testu. Po tym dowodzie matematycznym piszemy następnie, w celu zbadania, które porównywane grupy różnią się między sobą istotnie statystycznie, wykonano test post hoc z poprawką Gamesa-Howella. Poprawkę zastosowano z uwagi na złamane założenie o homogeniczności wariancji w porównywanych grupach. Uzyskane rezultaty wskazują na to, że wszystkie grupy różnią się między sobą. Najlepiej test oceniany był przez osoby, które otrzymały pozytywną informację zwrotną i w nawiasie zapisujemy średni wynik w tej grupie oraz odchylenie standardowe. Średni wynik w tej grupie był istotnie statystycznie wyższy niż u badanych, którzy otrzymali umiarkowaną informację zwrotną. I tutaj również dowód mówiący o tym, ile wynosiła taka średnia wraz z odchyleniem standardowym, poziom istotności, na jakim te dwie grupy różniły się między sobą oraz d Cohena jako miarę siły efektu i 95% przedział ufności dla różnicy między tymi dwiema średnimi. Oraz od tych, którzy otrzymali negatywną informację zwrotną. I to również dowód w postaci średniej i odchylenia standardowego i również istotność i pozostałe dwie miary mówiące o tym, jak silna jest to różnica, jak silny jest to efekt oraz ile wynosi 95% przedział ufności dla różnicy między tą średnią a tą średnią.
Ponadto osoby z warunku eksperymentalnego z umiarkowaną informacją zwrotną lepiej oceniały test od uczestników badania z grupy o negatywnej informacji zwrotnej. I tutaj po przecinku znów poziom istotności, na jakim różniła się ta grupa pierwsza od drugiej, czyli umiarkowani od negatywnej informacji zwrotnej. Istotność D. Cohena i znów 95% przedział ufności dla różnicy średnich. Kropka. Można uznać tym samym, że badani, którzy otrzymali negatywną informację zwrotną o wyniku testu, oceniali go najgorzej. I tyle. To wszystko. Okej. Fajnie to wygląda, ale po kolei. Co, skąd, jak i dlaczego? Już tłumaczę. Wyjaśniam to, o co myślę, że może zapytać mnie większość. Po pierwsze, skąd ta eta kwadrat? Przecież SPSS nigdzie jej nie wyliczył. No faktycznie, etę kwadrat trzeba policzyć samodzielnie. Ale jest to banalnie proste. Wystarczy podzielić sumę kwadratów między grupami przez sumę kwadratów ogółem. Dzielimy zatem ten wynik przez ten wynik i uzyskujemy 757 tysięcznych, co po zaokrągleniu do dwóch miejsc po przecinku daje 76 setnych. Eta kwadrat w jednoczynnikowej analizie wariancji mówi nam o tym, jak silny jest efekt, który obserwujemy oraz ile procent wariancji wyjaśnia nasza zmienna niezależna spośród ogólnej, całkowitej zmienności w zakresie oceny testu na inteligencję. Zgodnie z tym, co w swojej książce pisze Jacob Cohen, miary siły efektu w granicach od 1 setnej powiedzmy do 6 setnych to słaby efekt, od 6 setnych do 14 setnych to wartości mówiące o średnim efekcie, o efekcie umiarkowanie silnym i od 14 setnych wzwyż to wartości mówiące o efekcie o dużej lub bardzo dużej sile. Im wyższy wynik, tym większa siła efektu. Nasz eta kwadrat wynosi 0,76, a zatem wpływ informacji zwrotnej na temat tego, jak badany wypadł w teście, ma gigantyczny wręcz wpływ na to, jak oceniany jest test, który wypełniali badani. Druga część interpretacji może dotyczyć właśnie procentu wyjaśnionej wariancji. Wystarczy przesunąć w ecie kwadrat przecinek i mamy rzeczony procent. W dużym uproszczeniu mówi on o tym, w jakim stopniu różnorodność ocen testu na inteligencję, która na pewno występuje i w naszej bazie danych, i na świecie w ogóle, jest uzależniona od naszej manipulacji eksperymentalnej, czyli informacji zwrotnej, jakiej udzielamy uczestnikom badania. Policzenie ety kwadrat jest zalecane, ale bardzo często bagatelizowane. Musicie to robić. To, czego nie musicie koniecznie robić, a również jest zalecane, to raportowanie w jednoczynnikowej analizie wariancji innej miary siły efektu, czyli omegi kwadrat, która jest mniej obciążona. Daje ona bardziej precyzyjny wynik. Eta kwadrat bowiem jest współczynnikiem przeszacowanym, dającym zawyżone wyniki, większe niż te, które zapewne obserwuje się właśnie w populacji, o której wnioskujemy. Niestety, jak coś jest lepsze, to albo jest droższe, albo trudniej osiągalne. Tak jest też z omegą kwadrat, której wzór jest trochę bardziej rozbudowany, ale na pewno do ogarnięcia umysłem przez każdego, kto skończył gimnazjum.
Oto wzór na omegę kwadrat. Wynika z niego, że od sumy kwadratów między grupami musimy odjąć wynik mnożenia df, czyli stopni swobody między grupami, razy średni kwadrat błędu. Taki wynik w liczniku musimy podzielić przez mianownik, w którym mamy sumę kwadratów ogółem, dodać średni kwadrat błędu. Nasz wynik to 754 tysięczne, a zatem procent wyjaśnionej wariancji oszacowany współczynnikiem omega kwadrat to 75%. Zobaczcie, że zgodnie z tym, co powiedziałem, będzie on mniejszy niż eta kwadrat. Mamy bardzo dużą grupę wszystkich uczestników badania, stąd tylko 1% różnica. Gdyby próba była 100 czy 60-osobowa, to różnica między etą kwadrat a omegą kwadrat zapewne byłaby większa. Żeby już nie mieszać, zostawię etę kwadrat w opisie, ale byłby on jeszcze lepszy, gdyby znalazła się w nim omega kwadrat. Druga kwestia, która może być dla Was niejasna, to ten cały długi ogon różnych dziwnych skrótów i wartości liczbowych. Zauważcie, że piszę w tekście o tym, iż dwie grupy różnią się między sobą. Podaję przy tym średnie i odchylenia standardowe. Ale to nie powinien być koniec. Dobrze byłoby poinformować odbiorców o tym, na jakim poziomie dwie grupy są istotnie zróżnicowane. Po istotności dobrze byłoby też napisać, jak silny jest to efekt dla jednego konkretnego porównania. Możliwe, że zróżnicowanie między grupą pierwszą a drugą będzie większe niż między drugą a trzecią. Tak jest. Dla porównania każdej grupy z każdą także można policzyć miarę siły efektu, a dla porównania dwóch grup między sobą najczęściej jest to d Cohena. Miara ta w najprostszej wersji ma bardzo prosty wzór. Jest to jedna średnia minus druga średnia dzielone przez uśrednione odchylenie standardowe, czyli na przykład dla pierwszej różnicy między pozytywną a umiarkowaną informacją zwrotną. To minus to podzielić na uśrednione odchylenie standardowe, czyli jedno odchylenie standardowe dodać drugie, podzielić na 2. Wynik dzielenia tych dwóch wartości wynosi właśnie 2,82 i wskazuje na efekt o bardzo dużej sile. Ostatnia rzecz to przedział ufności dla różnicy między średnimi. Najczęściej wyliczamy 95% przedział ufności, ale czym on dokładnie jest, będę tłumaczył na zupełnie innym filmie. Muszę poświęcić temu tematowi trochę więcej uwagi, ponieważ przedział ufności przez porażającą liczbę naukowców jest błędnie interpretowany. Teraz wspomnę tylko, że należy go raportować, a weźmiemy go stąd. Jest on zamieszczony w ostatnich dwóch kolumnach w tabeli z testem post hoc. Mogę tylko jeszcze dodać, że skrót CI po wartości 95% jest właśnie skrótem z angielskiego Confidence Interval, czyli przedział ufności właśnie.
To tyle. Na resztę pytań z chęcią odpowiem, gdy do nas napiszecie. Każdy w naszym zespole z ogromną przyjemnością zawsze rozwieje Wasze wątpliwości dotyczące statystycznej analizy danych w badaniach naukowych. Na zakończenie chciałem powiedzieć o kilku istotnych kwestiach. Po pierwsze, mimo że powyższy opis jest wzorcowy, to nie oznacza, że nie można wyników zaprezentować inaczej. Ba! Na pewno znajdzie się kilka osób, które powiedzą, że opis ten wzorcowy nie jest, bo to, to i tamto. To, co jest naszym asem w rękawie, to literatura. Dysponujemy setkami artykułów naukowych, w których wyniki zaraportowane są właśnie w taki sposób lub mówią na przykład o przewadze omegi kwadrat nad etą kwadrat w schematach jednoczynnikowych. Opis można oczywiście trochę rozbudować, odnosząc się na przykład do hipotezy zerowej i alternatywnej, jeśli robicie pracę domową i musicie popisać się swoimi umiejętnościami oraz tym, jak dobrze rozumiecie temat. Można go jednak trochę skrócić, jeśli opis ten ma znaleźć się na przykład w artykule naukowym. Sam jestem świadom tego, że podałem najbardziej uproszczony wzór na Decoena, który daje delikatnie zaburzone wyniki, kiedy na przykład porównywane grupy nie są idealnie równoliczne. Nie da się jednak na jednym filmie omówić wszystkiego. Dlatego w świat analizy statystycznej i raportowania wyników wprowadzam Was krok po kroku. Pamiętajcie, by różne wyliczane współczynniki raportować do dwóch miejsc po przecinku. Niektórzy jednak twierdzą, że miary siły efektu lepiej jest podawać z dokładnością do trzech miejsc. Statystyka F może być zapisana bez wyrazu Welcha, ale dobrze byłoby wtedy gdzieś w tekście wspomnieć o tym, że właśnie z tej poprawki skorzystano. Stopnie swobody w nawiasie z kolei rozdzielam średnikiem, a nie przecinkiem z tego względu, że w języku polskim i nie tylko pełne wartości od dziesiętnych i setnych rozdziela się również przecinkiem, a nie kropką, jak w Stanach Zjednoczonych. By nie było dwóch czy trzech przecinków w jednym nawiasie, to osobiście stosuję średnik. Ok, to wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę i mam ogromną nadzieję, że te zajęcia okażą się pomocne. Jeśli uważasz naszą inicjatywę za słuszną, prosimy o lajka na naszym oficjalnym fanpage'u na Facebooku, który znajdziecie pod tym adresem www.facebook.com/pogotowie.spss. Zapraszamy również na naszą stronę internetową oraz do kontaktu, jeśli potrzebna będzie Wam nasza pomoc. Jeszcze raz dzięki, do usłyszenia, cześć!